Witam Państwa ponownie w drugiej części z Gorzowa. Naprzeciwko właśnie jest to Muzeum Sztuki Antyków. I tutaj jest właśnie taka fajna kolumna, coś takiego na rondzie. Nie wiem jeszcze co to jest, ale postaram się dowiedzieć. A tu są sukiennice gorzowskie tak zwane. <laughs> To muzeum dzisiaj zamknięte niestety. Już się dowiedziałem, z tego miejsca można obserwować cały Gorzów, tylko niestety dzisiaj zamknięty. Takie obserwatorium Gorzowa. A tu właśnie jest to muzeum antyków, historii, coś takiego, ale też dzisiaj zamknięte. Chciałem podziękować panu Dawidowi z Lombardu przy Chrobrego 21 za pomoc, bo padła mi dzisiaj bateria i dlatego nagrywam drugą część, a tak bym puścił jedną. Dziękuję, panie Dawidzie. Bardzo miły pan. Jeżeli ktoś potrzebuje jakiejś staroci, to zapraszam do Lombardu na Chrobrego 21. Oczywiście w Gorzowie Wielkopolskim. Właśnie on mi opowiedział jeszcze parę historii o Rosji, ale to opowiem wam następnym razem, jak będę jechał w trasie, żeby się nie nudziło, bo dzisiaj w Gorzowie mam dużo więcej fajnych rzeczy do pokazania. A więc ruszajmy dalej w drogę. To pomnik dla motorzystów. A tu jest tabliczka Edwardowi Gancarzowi, mieszkańcy Gorzowa, listopad 2005. Przykro mi bardzo, ale nie znam historii tego pana. Ale pomnik jest fajny. Jeszcze tam widziałem fajnych parę budowli. Także wam... Tu jest poczta w Gorzowie. To jest jakiś starszy zabytek, ale niestety nie znam jeszcze historii. Postaram się dowiedzieć za chwilę.